Są oczywiście takie przestrzenie w sztuce, które będą bardziej hermetyczne, skierowane do węższego grona. Ale tak naprawdę jak się postrzega rzeczywistość dookoła okiem o pewnym stopniu wrażliwości, to człowiek zauważa, że wiele rzeczy jest sztuką. Sztuką jest, nie wiem, pięknie zaprojektowany mebel, ładnie ubrana dziewczyna w stosownym stroju, też dobrze zaprojektowanym. Sztuką jest, no, to się dzisiaj mówi o tym designie, prawda, jeżeli chodzi o tak zwany design przemysłowy, czyli rzeczy użytkowych, ale też oczywiście sztuką jest cała ta historia sztuki malarstwa, rzeźby i architektury, to co mamy możliwość, z czym mamy możliwość obcować poprzez muzea, wystawy i galerie. Też oczywiście jest cały szereg takich dziedzin sztuki, które oczywiście poszukują nowych sposobów, znaczy nowych wrażeń wyrażanych tradycyjnymi sposobami, bo jeżeli weźmiemy muzykę, którą wyrażamy poprzez dźwięk generowany na tradycyjnych instrumentach, to jest rzeczą oczywiście, jak utalentowany kompozytor tę przestrzeń dźwiękową zorganizuje, wykorzystując oczywiście tradycyjne brzmienia instrumentów. I oczywiście jedne są bardziej nowatorskie, drugie mniej. No, początek XX wieku i właściwie do końca właściwie 50. Lat, początek 60., no to była ta droga oderwania się tej takiej postraumatycznej cechy muzycznej, czyli ucieczka w absolutnie nowoczesne brzmienia, awangardy. Powstało wtedy cały szereg utworów, które dzisiaj prawdopodobnie leżą w szufladach. Mało co z tego się dzisiaj wykorzystuje, ponieważ mimo wszystko ludzie gdzieś na jakimś takim poziomie wrażliwości szukają pewnych takich kreacji artystycznych, które wiążą ze sobą trochę tradycji, trochę pokazują jakiegoś nowego ducha, który chyba tak jesteśmy skonstruowani, że no nie jesteśmy w stanie się oderwać zupełnie od tej historycznej cechy sztuki i szukamy tych historycznych jakichś takich odbić również, albo próbujemy porównywać, albo szukamy jakichś elementów, cech w tej sztuce współczesnej, również sięgając trochę za siebie.